Nie, proszę, tylko nie narty, błagam na wszystko.
Nie bój się.
Nie, ja nie chcę, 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 proszę, tak nie chciałam tych nart cholernych, pieprzonych, tych nart nie chciałam, błagam.
Ostatnio jeździłem w liceum. Złapię cię i cię zwiezę, nie bój się. To trzeba było gadać, żeby
Wystarczy. Wszystko wyśpiewa. <laughs> Ciach, ciach, ciach. Biegnij, ile masz sił. I tak nie uciekniesz. W męczarniach będziesz się wił.
Ja poproszę o wsparcie, bo chcę to zrobić dobrze, a nie czuję się na tyle pewnie, że będę mogła to zrobić dobrze, więc wolałabym mieć duże wsparcie.
Nie ja tu jestem potworem, lecz ty. Ty i ta bajkowa hałastra, która psuje mój idealny świat. Gadaj, gdzie się schowali!
Nie mogę zdradzić mojego game planu, bo ja jestem tajemnicza.
Ech. Starałem się być dla was wspaniałomyślny, ale moja cierpliwość też ma granice. Gadaj albo...
O nie, tylko nie guziczki, tylko nie guziczki.
Więc gadaj, gadaj, co wiesz!
Nie ma żadnego problemu. Ogólnie lubię bardzo takie formaty jak reality i fajnie, jakby były w ogóle wszędzie kamery, nawet w łazienkach, bo dla mnie to luz.